W trzeciej części naszych spotkań garncarskich zaprezentujemy formę już teraz nie szerokootworową i niską, tak jak w poprzednim odcinku było na bazie misy, tylko formę wyższą niż szerszą, czyli rzecz jakąś dzbanowatą. Formy te służące do różnych celów powszechnie były do ostatnich czasów produkowane i dość szeroki miały i zakres kształtów, jak też i zastosowanie. Były to klasyczne dzbany o wiadomej funkcji przenoszenia płynów, były to hładyszki, były chlaki, były butle i te dwie ostatnie formy ciekawostką nawiązywały <laughs> do zastosowania. Butla nie służyła już w ostatnich czasach do przechowywania płynów, czyli ta sławna bańka, tylko bardziej do przechowywania ziarna, a chlak zaś nawiązywał swoją formą do szklanych butelek i służył do noszenia płynów w pole. Czy takie, czy owakie, musiało to być wyższe niż szersze i wymagało troszeczkę innego podejścia. Wiadomo, że glina, jak żeśmy już wcześniej opowiadali, musiała być porządnie wyrobiona. Od tej gliny odetniemy sobie kawałek, który będzie użyty później na tak zwane imadełko czy uchwyt. To jeszcze zaklepiemy i przystępujemy do wytwarzania naczynia o przewężonej szyjce. Dobrze uklepaną bryłę rzucamy silnie na krąg. Jest już przylepiona i przystępujemy do toczenia. Jak zwykle, już wiadomo, najwięcej wysiłku i uważności poświęcić trzeba na ten pierwszy etap, czyli na scentrowanie bryły. Do tego wymagane jest troszeczkę siły, ale przede wszystkim duża prędkość obrotowa koła, ręce związane i powolutku bryła nam się na kole zaczyna poddawać, uspokajać i stawiamy ją w kształt ściętego stożka, podobnie jak w tamtych naczyniach. Otwieramy od góry przez wbicie palców.
I rozprowadzamy dno węższe już niż robiono to przy garkach czy przy misach. Pierścień gliny z powrotem jest ściągnięty do środka i teraz zaczynamy pracować nad wysokością tego naczynia. Naczynie ściśnięte jest w tej swojej wstępnej, grubościennej formie przez parę rąk i od środka, i od zewnątrz. I podciągamy masę gliny jak najwyżej, pamiętając oczywiście o tak zwanym tym magazynie gliny, który będzie nam później usztywniał całą naszą konstrukcję. Przy zaawansowanym toczeniu istotne jest oczywiście rzeczona biegłość, o której żeśmy na początku naszego cyklu opowiadali, czyli wprawa wynikająca z wytwarzania wielu sztuk podobnych form. I biegłość ta przełoży nam się na kształt i na cienkościenność, ale przede wszystkim na szybkość wykonywania, bo jedną z charakterystycznych, a bardzo ciekawych cech gliny jest to, że jeżeli jest ona szybko przeformowywana, wówczas zyskuje na plastyczności. Czyli to, co garncarze na wschodzie określali mianem szczołkania gliny, czyli wydawania charakterystycznego chrzęstu przy przeciąganiu do góry, to jest właśnie te zjawisko, że wzrasta plastyczność. Mamy tą formę postawioną już w taki wyższy cylinder i dzban stateczny na szerokiej stopie z rozszerzającym się tutaj pękiem wędruje w swoim kształcie do góry. Bark zamyka się leciutko półkoliście i tutaj musimy też troszeczkę popracować nad szyją naszego dzbana.
Kształty tych dzbanów były przeróżne, w zależności i od umiejętności garncarza, ale też od tego, jakiego rodzaju historie i zwyczaje w danej okolicy panowały, bo charakterystyczną cechą było silne przywiązanie do, do tradycji i było wiadomo, że akurat w tym kształcie dzbana to te mleko lepiej się zsiądzie, a w innym gorzej, albo też, że nacja zamieszkująca sąsiednią wieś używała takiego kształtu, więc my tego kształtu nie będziemy powielali, a zrobimy ten kształt troszeczkę inny. O! I w ten sposób uzyskujemy formę o przewężonej szyi, o wydętości odpowiadającej naszym wyobrażeniom, jak też oczywiście objętości, która jest potrzebna do tego, żeby ten dzban był naczyniem funkcyjnym. W tym momencie wykonuję tak zwany bichar, czyli charakterystyczne rozszerzenie w dzbanie, które jest nam potrzebne do tego, żeby można było konstrukcyjnie wykreować tak zwany dzióbek. Jeżeli mamy już tutaj zrobiony bichar, czyli rozłożoną górną część szyi, to na zakończenie możemy jeszcze dodać pewien dekor do dzbana. I rzeczone dekory, gdzie nie było szkliwienia, były wykonywane przez naruszenie gładkości tej powierzchni, czyli albo stosowano radełko stempelkowe, obrotowe w postaci jakiegoś trybika na trzoneczku i wyglądało to wówczas w ten sposób, że trybik taki przykładano po prostu tutaj do powierzchni, obracano yy, dzbanem. O, i mamy już rząd takich skośnych kreseczek wykreowany. Następny rządek. O, i prawie się zbiegło. To oczywiście garncarze, wiadomo, że rzadko wykonywali w poniedziałek, a dopiero w następnych dniach tygodnia. Dlaczego to już nie będziemy to, tego uszczegóławiać. Zdobiono też przy pomocy takich pazurków garncarskich, którymi można było zarysować powierzchnię faliście. Odpowiednia szybkość i jedziemy z amplitudą, rysując tą powierzchnię w rzeczone wzorki.
I w ten sposób mamy już dekor zrobiony i na spokojnie możemy przejść do robienia tutaj tego dzióbka, żeby wygodnie można było to rozciągnąć, a później ten dzban zdjąć. Robiono to już na stojąco przy kole przed momentem zdjęcia dzbana z głowicy koła. Wykonanie dzióbka po prostu polegało na wciśnięciu pomiędzy dwa palce przy pomocy palucha z drugiej ręki uformowanej, uformowanego kołnierza gliny i przez lekkie naciśnięcie, i w ten sposób dzban nabierał nowego wyrazu szerokim kołnierzem, który można było zamontować przykrywkę, przykryć albo też wygodnie z tego dzbana wylać. Estetyka tych naczyń wiadomo, że była różna i nie wszystko to, co jednym wydawało się ładne, innym też wydawało się takiej samej urody, ale to jest, że tak powiem, dyskusja na następne spotkania o tak zwanej estetyce garncarzy wiejskich. Po wyrobieniu dzbana w cudowny sposób pojawiły, pojawiły nam się przy kole naczynia, e, które powstały w takim procesie wypału, który był omawiany w poprzednim odcinku. E, zestaw form obrazujących kuchnię i stół e, ściany wschodniej dawnej Rzeczpospolitej, e, od Wilna po Lwów i dalej w jedną i w drugą stronę. Formy były do siebie zbliżone, aczkolwiek wszędzie posiadały specyficzne nazwy, bajki związane z ich używaniem, jak też i formy. Więc tutaj na zakończenie chcielibyśmy przy, przybliżyć troszeczkę nazw własnych, jak też sposób w ogóle używania tych naczyń. Zacząć trzeba oczywiście od zacnego garka do gotowania. Garki te miały nazwy własne, głównie związane z rodzajem potraw, które były w nich przygotowywane. Więc jeżeli był barszcz, to był barszczownik. Jak gotowało się gołąbki na wesele, był to hołubnik wówczas. Przy swoim klasycznym kształcie, mocno podciętym spodzie, naczynia te kapitalnie nadawały się do chwycenia tak zwanymi wiłkami, czyli rodzajami widełek, i można było je wówczas wprowadzić w czeluść pieca i tą potrawę zagotować, ugotować, upiec i cokolwiek z nią zrobić. Chwytało się to w ten sposób i rzeczony barszczownik wówczas wędrował w swoje miejsce, można było go przenieść na stół i na gorąco spożywać tą potrawę. Jeżeli mieliśmy coś ugotowane, trzeba było też wcześniej pomyśleć o tym, żeby ewentualnie zrobić kluski. Więc do tego misa E, troszeczkę podwyższona z lekko wywiniętym rąbkiem. E, misy te też przyjmowały nazwy od e, funkcyjne, czyli powiedzmy można tą miskę było nazwać ciorłą, jeżeli w niej ucierało się jakąś potrawę, rozdrabniało twaróg, mak, więc wówczas ona przyjmowała tą nazwę, które, znaczy nazwę, gdzie, której, której służyła. Miska do jedzenia z większym już tutaj i z wygodniejszym dojściem dla łyżek, żeby można było potrawy wybierać. Jeżeli chciało się coś upiec, usmażyć, stosowano klasyczne gliniane patelnie. Patelnia ta zwana łatuszką, też i łatka od tego pochodzi, kształtem przypomina zwykłą płaskodenną miseczkę, ale jeżeli taka patelnia służyła jako przykrywka, wówczas przejmowała nazwę czarobki, czyli to jest czarobka, a to jest patelnia, czyli łatuszka. Do łapania gorących patelni służyła czepiga czy też czepioła, rodzaj zaciętego skośnie kijka i wówczas taką patelnię można było łatwo z pieca wydobyć, w ten sposób przenosząc gorące naczynie. Ciekawostką też jest łachanka, czyli patelnia, rodzaj brytwanny o wydłużonym już kształcie. Zasięgiem ona specjalnie niedaleko wędrowała od e, rejonu, tu można określić e, rejon Suwałk, ale spotykano ją też daleko, aż praktycznie po, po Bieszczady. E, Ciekawostką jest to, że forma ta nawiązuje już kształtem do brytwan, które w, od połowy dziewiętnastego wieku zaczęły napływać i przyjęła wydłużony kształt z tego naczynia. Podobnie operowało się tym naczyniem jak i tą łatuszką, częściej jednak łapiąc po prostu przez szmatę w gorącym, w gorącym piecu. Z naczyń, które służyły do przechowywania, przelewania płynów, to oczywiście trzeba wymienić klasyczną ładyszkę przez eusceniczne, bardziej na północy, albo też chładyszkę przez twarde H ukraińskie na południu, czyli naczynie o wydętym brzuścu i o wygodnej, zawężonej szyi do chwycenia, do wylewania.
Chlak, o którym wcześniej wspominałem, nawiązujący kształtem do naczyń już też dziewiętnastowiecznych, które nasunęły się wraz z rozwojem czy to kolei, czy podróży ludzkich po różnych bardziej ucywilizowanych krajach. Klasyczny kształt wazonika, ale służyło to właśnie do przelewania, wylewania też e, płynów. Jeżeli było to wypalone, wypalone z gliny porowatej, wówczas też te płyny, które w nich były przechowywane, chłodziły się przez parowanie ze ścianki. Hładyszka, czy też hładyszka w formie niższej z uchwytem usznym już przechodziła jakby w formę też dzbanowatą taką. Naczynie zasobowe, czyli gar większy z przykrywką. Dość rzadko były, były przykrywki wykonywane, bo wymagało to dodatkowej czynności garncarza, podnosiło cenę, więc częściej była to drewniana przykrywka deseczkowata albo szmatka. Przykrywki takie wytaczano na kole w ten sposób z jednej bryłki, ujmując już palcami formę lejkowatą. I tutaj mamy też przykład takiego naczynia, który swój kształt zawdzięcza kontaktom z państwem niemieckim, gdzie były wytwarzane kamionkowe naczynia do kiszenia, do przechowywania z charakterystycznymi uchwytami i madełkami właśnie w postaci takich guzów podciętych tutaj palcami. I w ten oto sposób powolutku zbliżamy się do końca działań projektowych. W spotkaniach staraliśmy się przybliżyć zarówno sposób wytwarzania tych naczyń, jak też i ich użytkowania. Cóż nam pozostaje? Zaprosić do korzystania, do korzystania tego, co nam się udało też i odtworzyć, do pamięci o naszych przodkach i o bakteriach, które w dalszym ciągu jeszcze są w stanie gdzieś przeżyć przy naszej hiperczystości. A jeżeli stworzymy im taki przyjazny domek w tych naczyniach, to myślę, że podzielę się Państwem e, smakami, których one są też wytwórcami. Więc gotujmy, kiśmy, przechowujmy i bawmy się w dawnych kucharzy.